Witajcie, chwała Bogu. Czytamy czwartą i ostatnią część dogmatów katolickich niezgodnych z Pismem Świętym. Tak więc zaczynamy. Rok i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. 1545 rok. Sobór w Trydencie uznał ludzkie tradycje przyjęte przez Kościół za autorytet w sprawach wiary przynajmniej równy Pismu Świętemu. Pan Jezus zaś tak powiedział o niebiblijnych tradycjach religijnych. Słusznie prorok Izajasz powiedział o was obłudnikach, jak jest napisane: ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym jest daleko ode mnie, ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Marka 7:6. Rok 1546. Sobór w Trydencie dodał do kanonu Pisma Świętego kilka ksiąg, a mianowicie Tobiasza, Judyty, pierwszą i drugą Machabejską, Mądrości, Syracha, Barucha, modlitwę trzech młodzieńców i dwa rozdziały w księdze Daniela. W katolickich wydaniach Biblii nazywa się je drugokanonicznymi. Uznanie ich za natchnione jest błędem, gdyż po pierwsze zawierają błędy chronologiczne, historyczne i teologiczne, a po drugie Słowo Boże przestrzega przed dodawaniem czegokolwiek do swej treści. Do słów Jego nic nie dodawaj, by cię nie skarał, nie uznał za kłamcę. Przypowieści Salomona 30:6. Jezus zapowiedział: ja świadczę każdemu, kto słucha słów proroctwa tej księgi. Jeśli by ktoś do nich cokolwiek dołożył, Bóg mu dołoży plag zapisanych w tej księdze. Objawienia Jana 22:18. Rok 1846. Papież Grzegorz XVI, który sprawował swoją władzę, pontyfikat, czy jak to tam nazywacie, w 1831 do 46. Potępił w encyklice Mirari Vos ideę rozdziału Kościoła od państwa. Wolność sumienia nazwał zgubnym błędem, który przywodzi państwa do ruiny, a wolność prasy zaraźliwym błędem. Pius IX, który sprawował władzę w 1847 do 78, powiedział: doktryny czy brednie w obronie swobód sumienia to absurd i najzaraźliwszy błąd, straszliwa plaga, której należy się wystrzegać jak ognia. Papież Leon XIII, który sprawował władzę w 1878-1903, napisał: bezprawiem jest domagać się, bronić czy nadawać ludziom bezwarunkową wolność myśli, mowy, pióra czy nabożeństwa. Rok 1854. Pius IX ogłosił dogmat o niepokalanym poczęciu Maryi. Zobaczcie, w którym roku dopiero to weszło. Nie wszyscy wiedzą, że nie chodzi w nim wcale o to, że Maryja poczęła Jezusa jako dziewica, lecz o to, że Maryja urodziła się bez grzechu, a więc tak samo jak Jezus. Nie wszyscy wiedzą, na czym polega dogmat o niepokalanym poczęciu Maryi. Otóż nie chodzi w nim bynajmniej o to, że Maria poczęła Jezusa jako dziewica, bo z tym zgadzają się wszyscy chrześcijanie.
Dogmat ten głosi, że Maria urodziła się bez tak zwanego grzechu pierworodnego, tak samo jak Jezus, a więc, że matka urodziła Marię w sposób nadprzyrodzony. Implikacje tej doktryny są poważne, bo sugerują, że Jezus nie jest jedynym, który narodził się niepokalany, jak naucza Słowo Boże, Rzymian 3:23. Maria była wzorem czystości i posłuszeństwa, ale nie była bez grzechu, gdyż wszyscy ludzie rodzą się w grzechu. Psalm 51, Rzymian 3:10. Sprawdźcie. Maria potrzebowała Zbawiciela, dlatego powiedziała: raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy. Łukasza 1:47. I złożyła ofiarę ustanowioną za grzech. Kapłańska 12:7, Łukasza 2:22. Można sobie sprawdzić. Rok 1870. Pius IX ogłosił dogmat o nieomylności papieskiej. De facto zarówno papieża z Bogiem, gdyż tylko Bóg jest nieomylny. De facto zrównując papieża z Bogiem, gdyż tylko Bóg jest nieomylny. W ten sposób papiestwo wypełniło jeszcze jeden element biblijnego proroctwa zapowiadającego odstępczą moc, która miała prześladować ludzi w średniowieczu, wprowadzić związek Kościoła i państwa, Daniela 8:11, można sprawdzić. Próbować zmienić przykazania Boże, Daniela 7:25, zasnąć w Kościele Bożym, 2 Tesaloniczan 2:2, odwrócić uwagę ludzi od ofiary Chrystusa i od jego pośrednictwa Chrystusa, a zwrócić ją na swoje ofiary i na ludzkich pośredników, Daniela 8:11. Przypisywać sobie Boże atrybuty, tak jak nieumylność czy prawo do odpuszczania ludziom grzechów, Marka 2:7. Biblia nazywa tę moc antychrystem. Słowo antychryst z greckiego antychristos oznacza tego, który stawia siebie w miejscu Chrystusa. Takie znaczenie ma zaś oficjalny papieski tytuł Vicarius Filii Dei, a więc ten, który stoi w miejscu Chrystusa. Tytuł ten w języku łacińskim ma liczbę 666, zaś zgodnie z objawieniem Jana liczba imienia Antychrysta miała wynosić 666. Objawienie Jana 13:18. Vicarius Filii Dei. I to jest podane 5, 1, 100, 1, 5, 1, 5, 0, 1, 1, 500, 1, 1 równa się 6, 6, 666. Cały ten wyraz tak znaczy. 1950. Pius XII ogłosił dogmat o wniebo w 1950, rozumiecie? Pius XII ogłosił dogmat o wniebowzięciu Maryi, wynosząc jej kult jako orędowniczki, choć Pismo Święte mówi, że jedynym orędownikiem między Bogiem i człowiekiem ma być Jezus Chrystus. 1 Tymoteusza 2,5. Apostoł Jan napisał: jeśli by kto zgrzeszył, mamy orędownika u Ojca, Jezusa Chrystusa, który jest sprawiedliwy. On ci jest ubłaganiem za grzechy nasze. 1 Jana 2,1. Pan Jezus przestrzegał przed innymi pośrednikami.
Mówiąc, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi przez drzwi do owczarni, lecz w inny sposób się tam dostaje, ten jest złodziejem i zbójcą. Ja jestem drzwiami dla owiec. Jana 10:1. Watykan od lat czyni przygotowania do kolejnego dogmatu maryjnego, tym razem o współudziale Maryi w odkupieniu ludzkości, z łaciny Corredemptrix. Choć Pismo Święte mówi, że imię Jezusa jest jedynym, przez które ludzie mogą być zbawieni. Dzieje Apostolskie 4:12. Można sprawdzić. Wiele dogmatów maryjnych powstało pod wpływem objawień maryjnych, ale objawienia mogą być diabelskim zwiedzeniem, gdyż według Pisma Świętego diabeł bez trudu potrafi podrobić postać zmarłych, Maryi, anioła, a nawet Chrystusa. I nic dziwnego, wszak i szatan przybiera postać anioła światłości. Nic więc nadzwyczajnego, jeśli słudzy jego przybierają postać sług sprawiedliwych. 2 Koryntian 11:14. Oh. Kościół rzymski wywodzi swe pochodzenie od apostołów, twierdząc, że się nie zmienia, a jednak wiele jego praktyk i dogmatów nie znajduje potwierdzenia w naukach apostolskich, a weszło do Kościoła i z pogaństwa dopiero w średniowieczu. Kardynał J.H. Newman przyznał to, pisząc, że świątynie, kadzidło, świece, ofiary, woda święcona, święta, procesje, błogosławienie pól, szaty kapłańskie, habity, rzeźby i obrazy mają pogańskie korzenie. Wasz własny kardynał to przyznał. Bóg ma swój lud także w kościołach, które dopuściły się duchowego nierządu, a więc wymieszały nauki Boże z pogańskimi. Apeluje jednak, aby wyjść z nich i przyłączyć się do chrześcijan, którzy trzymają się nauk Pisma Świętego, czyli do prawdziwych biblijnych chrześcijan. I cytuję z objawienia Jana 18:4: Ludu mój, wyjdźcie z niej, byście nie mieli udziału w jej grzechach i żadnej z jej plag nie ponieśli. Tak więc, tak to wygląda. To jest, zakończam czytanie dogmatów. Jak widzicie, papiestwo, wymieniłem wam kilku papieży, 12. Nie ma sensu więcej już, bo każdy jest taki sam od nich. Ten to, co w ogóle teraz robi w Watykanie, opętany ten Bergoglio, jak on tam się nazywa, Franciszek, to co ono, to jest masakra, co ten człowiek robi, nie? Co on mówi w ogóle i to są słudzy Boży. Zresztą czytaliście, jak powinien być sługa Boży. Mąż jednej żony, przykładny ojciec. A oni co robią? Macie wszystkie dogmaty i to wszystko. Jeżeli chcecie, ja mogę dalej o tym czytać, już nie ma żadnego problemu. Ja to tylko czytam. Pamiętajcie i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. I bardziej trzeba słuchać Boga niż ludzi. Macie iść za Bogiem, nie za człowiekiem. Czytajcie sami Słowo Boże. I zachęcam was również do przyjęcia Pana Boga, naszego Jezusa Chrystusa. On wam otworzy umysł, oczy, odmieni wasze serce. Przebaczy wam wszystkie wasze grzechy. I wasze życie się całkowicie odmieni. Trzymajcie się Jezusa, tylko Jezus, nikt inny. Chwała Jezusowi.